Pana proszę, pan się wylegitymował, ja się wylegitymowałem. Jak, jaki powód by...
Starszy posterunkowy Noga osiem siedem sześć dwa zero siedem.
Starszy.
A ja bym prosił pana o dokument tożsamości, tak?
Dobrze, niech pan idzie. To tak no, może pan odejść. Niech, pan, niech pan odejdzie tutaj. To by Noga, tak?
Panie Kryształowicz, ma pan dokument tożsamości jakiś?
Tak.
Zaraz pan dostanie.
Ja z panem nie rozmawiam teraz, tak?
A pani? A pani?
Moje nazwisko Medenecka, starszy sierżant sztabowa.
Megenecka, tak? Dobrze?
Ja już się przedstawiłam panu.
Ale Megenecka czy Negenecka?
Ja już się przedstawiłam panu. Ja poproszę od pana dokument tożsamości.
Dobra.
Podejdą panowie pod radiowóz.
Ty, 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 tu się... Filmuj no. O, zawsze. Afery prawa barwy bezprawia. Proszę bardzo, chcecie sobie. Zresztą jest artykuł, jak sędzia mi legitymację dziennikarską ukradł na barwach bezprawia. Może pan sam też. Możecie sprawdzić. Numery można spisać, może pan sobie skserować, jak pan lubi takie dokumenty kserować.
Panie Kryształowski, ja rozumiem, że tutaj już na, na chwilę obecną nie będzie żadnych awantur.
A jakich awantur?
Ale nie było żadnych awantur.
Przyszłem tylko zapytałem się, dlaczego pani prezes nie przyjmuje. I kazano nam po prostu opuścić, a powinna po prostu zostać udzielona informacja. Awantura? Pani nazywa to awanturą? Dlaczego? Że, że, że...
Bezpodstawnie tutaj nas nie wezwano. I jeżeli y, państwo powrócą, zostanie pan ukarany albo mandatem, albo sporządzimy wniosek do sądu.
No ale przecież... A, a, a po, po co? A, a... Ale po, po co ja mam powrócić? Ja swoją sprawę załatwiłem, w końcu pani prezes przyszła, ale pani mi zarzuca rzeczy, które nie mają miejsca.
Ja pana poinformowałam, tak?
I pani tego nie wolno robić.
Bo to jest przestępstwo.
Mało tego, muszę pani powiedzieć, że mamy zarejestrowany ca cały, cały po prostu przebieg zdarzenia. Niech pani mnie nie, nie pomawia, że ja tu coś zrobiłem.
Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy.
Bo gdybym ja był dzisiaj sam, to bym był po, właśnie pomówiony, że nie wiadomo co się. Dlatego my zawsze musi pani pamiętać, że będziecie po prostu pokazani na YouTubie, w artykule prasowym i na aferach, i na barwach. Będziecie. Dlatego, że tak nigdy nie reagowała policja, jak tutaj na, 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 te, na, na, na bezprawne działanie sądu. Jestem dziennikarzem, ja się przedstawiłem. Mam świadka, jak będzie trzeba.
Bardzo mnie to cieszy.
No mnie też bardzo cieszy. I policja też powinna się umiejętnie zachowywać, nie tylko umieć, że...
A to przepraszam, źle się zachowaliśmy?
Nie, nie mówię tylko, że państwo po prostu przyszło i, i, i widzę, że pan po prostu idąc szydził po prostu, że pan się uśmiechał i, i, i tak dalej.
No to ja nie, ja nie wiem, w czym pan widzi problem.
Panu tego nie wolno robić. Pan ma do czynienia z ludźmi, a nie z bydłem.
Czy ja się do pana uśmiecham, przepraszam?
Tak uśmiechał się pan bezczelnie.
Nie, ale uśmiechał się pan po prostu tak, że, i, że
Widziałem pana.
Pana? Do pana?
Tak.
A ja nie jestem członkiem interwencji, także nie musi pana, jak pan chce, to może sobie pan spisać, jak się
Ale jak, jak pan
Pan
podoba panu.
chce, to może...
wchodził z kamerą, ponoć kamera ma w środku, tak?
Do, dobra, dobra, do...
Został pan wyproszony przez prezesa, tak?
Dobra, niech pan pisze.
Niech pan pisze, to nam bez, bez znaczenia. To nam nie bez znaczenia.
Uff.
I tam jest taki film na YouTubie, Szajba Józefa Hatały, to jest naszego autorstwa.
<laughs>
Jakbyście nie wiedzieli. My mamy mocniejsze filmy. Próba, próbowała tam z- zarzucić chore rzeczy, wiesz, że tam jak, jak, jakobyśmy tam coś robili.
Te.
Jakbyśmy coś, tylko że, że my mamy po prostu do, dowody i my zawsze do, tu, tutaj, tutaj.
To pan odda.
Do urzędu przychodzimy jak do kłamców, do oszustów, za, zawsze, bo...
Czyli rozumiem, że panowie zrozumieli.
Ale co mam rozumieć?
Ale co my mamy zrozumieć? Myśmy załatwili sprawę, nie ma potrzeby tam, że jak będziemy mieli, będziemy mieli.
Z naszej strony to wszystko. Do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia życzę.
Również.
Film dokumentuje bezpodstawną interwencję policyjną w szczecineckim sądzie, przeprowadzoną w specyficzny sposób, przez posterunkowego Nogę i sierżanta Olgę Medenecką, ze skorumpowanego komisariatu policji w Szczecinku, będącą swoistym aktem zemsty togowej sitwy, z powodu której pokrzywdzeni domagali się kontaktu z prezesem sądu, chcąc dowiedzieć się od wszystko wiedzącej Ewy Zielińskiej-Bajkowskiej, dlaczego sędziowie i prokuratorzy z jej najbliższego kręgu towarzyskiego, działając wspólnie i w porozumieniu ze sobą, przez wiele miesięcy, z premedytacją sabotują udrożnienie zainicjowanego postępowania karnego. Pomimo wcześniejszego wyłudzenia haraczu od pokrzywdzonych, w postaci kosztów procesowych, od których z mocy prawa powinni zostać uwolnieni, opublikowany materiał filmowy jest świadectwem rozległej hańby dyspozycyjnej policji, używanej instrumentalnie przez togowych przestępców jak bezwolne narzędzia, do barbarzyńskiego tłumienia wszelkich inicjatyw obywatelskich, mających na celu obnażanie mechanizmów przestępczych i układów korupcyjnych, głęboko zakorzenionych w strukturach lokalnych władz, między innymi w sądach, prokuraturze i policji, której hersztem jest niezrównoważony psychicznie karierowicz, Józef Hatała, nie posiadający predyspozycji do pełnienia zaszczytnej funkcji komendanta. Dowodem jest jego bandyckie zachowanie w stosunku do ofiar sadyzmu, jego odmóżdżonych podwładnych, których wspólnie z miejscowymi i koszalińskimi togowcami chroni przed wszelką odpowiedzialnością karną, promując w ten sposób całkowitą bezkarność za pospolite przestępstwa, takie jak fizyczne i psychiczne znęcanie się policjantów nad bezbronnymi ludźmi.
Czynione ze szczególnym okrucieństwem. Nierzadko w ustronnych miejscach, poza terenem miasta. Na przykład w lesach lub okolicach poniemieckiego bunkra. Najczęściej są to pobicia dokonywane przez zorganizowane bojówki policyjnych meneli, znajdujących się na tak zwanym haju. Najczęściej po wcześniejszym obezwładnieniu ofiary. Zakuciu w kajdanki z rękoma wykręconymi do tyłu. Względnie założeniu kaftana bezpieczeństwa. Najbardziej ulubione metody katowania zniewolonych osób to pałowanie, bicie rękami i kopanie po całym ciele. Duszenie. Bestialskie wyrywanie rurek z gardła z zastosowaniem najskrajniejszych form poniżania. Nie pomijając zastraszania realnymi groźbami. Tak od wielu lat pojmowane jest prawo przez szczecineckich policjantów, zainspirowane przez ich herszta, Józefa Hatałę. Według jego zwierzchników i popleczników, wzorowo pełniącego służbę na chwałę demokratycznego państwa prawa Rzeczypospolitej Polskiej.
Ulot, ulot, ulot.